Już niejednokrotnie dostawaliśmy pytania, czy mimo zszycia skóry trzeba ją kleić. Odpowiedź jest tutaj bardzo prosta. Oczywiście należy kleić skórę przed szyciem, z tego względu, że bez klejenia bardzo szybko zacznie nam się ona rozwarstwiać i będzie to wyglądało po prostu bardzo nieestetycznie. Dlatego zawsze przed szyciem skóry wykorzystujemy klej. Przed klejeniem skóry naturalnej warto poszarpać miejsca, na które nałożymy klej. Zwiększy to siłę klejenia. Do tego zadania możemy użyć na przykład szydła, noża czy narzędzia, które jest do tego przeznaczone, czyli leather rougher. Przykładowo, jeśli chcemy skleić ze sobą końce dwóch części skóry, najpierw zaznaczamy sobie na przykład przy pomocy cyrkla traserskiego linię klejenia po obu stronach. Jeden kawałek i drugi. Kolejno te powierzchnie szarpiemy przy pomocy leather roughera. Przechodzimy już do nakładania kleju. Nakładamy prosto z opakowania, natomiast rozprowadzamy go przy pomocy łopatek do kleju. Oczywiście możemy to zrobić za pomocą nawet kawałka skóry, ale przy pomocy takiej łopatki robi się to zdecydowanie lepiej. Jeśli klej jest już rozprowadzony po obu stronach, należy odczekać chwilę do wyschnięcia lub przyspieszyć ten proces przy pomocy opalarki. Teraz kawałki skóry są już gotowe do sklejenia, więc przykładamy równo jeden do drugiego. Dociskamy i warto tutaj posłużyć się czymś, co pozwoli nam na kilka minut ścisnąć skórę. W moim przypadku są to zwykłe spinacze biurowe, do których wykonałem nakładki ze skóry. I właśnie takie nakładki nakładam na całą powierzchnię klejoną. I w tym momencie taki produkt odkładamy na 20-30 minut do wyschnięcia. Niezależnie od rodzaju kleju, który używamy, należy uważać przy aplikacji, aby klej nie dostał się na lico skóry, ponieważ może być go ciężko usunąć i może zostać nieestetyczna plama. Jak widzimy, tutaj klej zdążył już związać i dwa kawałki skóry są mocno ze sobą sklejone, praktycznie ciężko je rozerwać. Musiałbym bardzo dużo siły włożyć, aby to zrobić. Także te dwa kawałki były już w zupełności gotowe do kolejnej pracy.